Dzień dobry, z tej strony Kociewiacy.
Witamy.
Na grilla się wybieramy dzisiaj.
Na grilla i na rybki.
No i na rybki wzięliśmy wędkę. Taką drogę pokażemy tutaj kawałeczek, zanim dojdziemy do stawu. Ale powiem szczerze, że dzisiaj chyba za długo nie posiedzimy. Chociaż nie wiadomo.
No niby zapowiadają burzę.
Pogoda się załamuje. Ale mamy grilla, mamy... Co tam mamy? Ja wziąłem 3 butelki tego soku z pokrzywy, sobie nagotowałem, schłodzone. Chłopacy sobie wzięli po 3 butelki tego piwa schłodzonego. <laughs> Także na pewno się nie odwodnimy. Tutaj bliska droga jest od mojego domu. Na taki najbliższy staw na polu. Czyli nas ile będzie dzisiaj?
Trójka.
Jeszcze miał być Paweł.
Ale Pawła nie będzie.
Paweł zaginął w akcji. Nikt nie wie, gdzie jest, to innym razem będzie. A miał dzisiaj też właśnie być na tym.
Na grillu.
No, miał być na grillu, wszystko jest przygotowane dla niego też. Ale to już...
Teraz to już za późno.
Teraz to już za późno, bo on nawet za bardzo już by nie wiedział, gdzie tutaj iść. Ja tam mu coś mówiłem, gdzie to jest ten staw. Ale ja nie wiem, czy on wiedział w ogóle, co ja do niego mówię.
No szkoda, że go nie będzie, bo byłoby wesoło.
Ale ostatnio fajnie poopowiadał o Kociewiu trochę tam. Co uprawiali tam, bo to koło Torunia, nie? Tam.
A to jeszcze Kociewie.
Ale to takie stare dzieje też tam, nie?
Tak.
Jeszcze jak tam w konika się robiło.
A, no to ja pamiętam, jak mama z tatą to orali koniem.
No to właśnie opowiadał Paweł ostatnio, jak tam, jak te buraki, jak ziemniaki, jak to trzeba było wszystko bez traktora ogarnąć.
Pielić. No najgorsze to mnie denerwowały te buraki, bo było trzeba pielić i uważać. A potem było trzeba wyciągać te buraki i te liście do silosów wrzucać.
A to pamiętam też, nie? Bo to się z tych liści się kiszonkę robiło, nie?
Tak, a buraki do cukrowni szły.
No, my woziliśmy, ja już nie pamiętam, wiem, że chyba były wożone do Pelplina.
Kolejna cukrownia była chyba w Pruszczu Gdańskim.
Nie, no mama to zawoziła z tatą do Pruszcza Gdańskiego.
A, widzisz, bo to chyba zależało też od ceny czasami, wiesz?
Nie, tam było najbliżej.
Czy od kontraktu jakiegoś.
No.
Aha, bo mieli bliżej.
No i tata podpisywał kontrakt z Pruszczem.
A, i z Lubichowa było bliżej.
Tak.
A my pewnie mieliśmy bliżej do Pelplina, jak tam z Bochlina, wiesz? Taka droga właśnie jest, a tutaj bardzo często, już jak mieszkam tutaj 20 lat, powiem szczerze, że dużo już tutaj się pozmieniało, ale jeszcze nie, na tych ścieżkach to jeszcze tak samo wszystko niby wygląda, tylko tutaj niedaleko już tyle powstało tych bloków. Kiedyś były większe te tereny tutaj.
A znając życie, to jeszcze i to zajmą.
Tak, jest w planie tutaj dużo zająć, ale tak nie do końca, bo ostatnio był taki festyn, co pani prezydent była, co Emilka tam sobie robiła zdjęcie 3 tygodnie temu z panią prezydent w jej urodzinki. To właśnie było odnośnie utworzenia tutaj takiego parku, wiesz? On się będzie nazywał Park Południe Krajobrazowy, czy coś takiego, nie? I tutaj dużo tych właśnie terenów już po prostu nawet my musieliśmy sobie odpuścić 5 budynków chyba odpuszczamy sobie z projektu, co było, że tutaj na polach miały być budowane jeszcze, nie? Ludzie troszeczkę się zbuntowali, że za chwilę już nic nie będą mieli tej zieleni.
No właśnie, to i o to chodzi też.
A tych budynków jest tyle, tych bloków, faktycznie gdzieś, jeszcze z tymi psami chodzą chociażby, nie?
To wczoraj jechałem w tramwaju, taka młoda Ukrainka, 14 lat, no nie zdążyła skasować biletu i kanarka do niej podeszła. Jak zaczęła na nią krzyczeć, ja mówię, proszę pani, jak miała zdążyć, jak ona weszła, a wy już, kurde, kasownik zablokowaliście. To jak miała skasować?
A, no tak, tak. No tak, bo to tak działa, nie?
Mówię, i pani chce jej mandat wystawić za to, że wyście już szybko zablokowali?
I co, odpuściła jej?
No odpuściła, bo dzięki mnie, bo tak to chciała jej mandat wystawić. Mówię, wy wchodzicie, pasażer wchodzi, chce bilet skasować, a automatycznie jest kasownik zablokowany. To jak ja mam skasować na przykład bilet?
Ale on powinien raz
A to było inaczej, kurde. Automatycznie. Ona weszła i kanary i automatycznie zablokowali. Aż tak, bo to ona miała 14 lat.
A gdzie chcecie siedzieć?
A mi to obojętnie.
Ostatnio tutaj miałem wrzuconą tą wędkę.
No to rzucimy tu.
O, tak to wygląda, moi drodzy. A to widzowie wiedzą, bo ostatnio oglądali mój odcinek. A ten, patrzcie, jaki tutaj jest bałagan, nie? Wszystko to kurde leży.
O.
Ja ostatnio nawet ten, jakbym miał worek, to nie wiem, czy bym to... No trochę może bym pozbierał, nie? Bo dzisiaj mam worek, trochę może pozbieram, ale... Ja tego nie zostawiłem, nie? Zawsze biorę przecież wszystko. Nie wiem, czy tutaj? Jak chcecie.
No to bez różnicy.
A gdzie łowiłeś ostatnio?
Tutaj miałem sobie rozstawione. Dobra.
No to tu.
Ja na razie będę wyłączał. To taki pierwszy filmik będzie. Droga na grilla, na ryby.